Ja tu robię dobry P R, dobry P R.
Paczka dla Bohatera to ogólnopolska akcja zainicjowana w Szczecinie. Świąteczne prezenty z takim logo trafiają do weteranów, kombatantów i sybiraków. To osoby starsze, często pozostawione same sobie.
Dostaliśmy dwadzieścia dwie paczki przygotowane specjalnie przez żołnierzy, którzy przygotowywali wraz z młodzieżą, z dziećmi. Dzieci przygotowywały karteczki świąteczne z pozdrowieniami dla naszych mieszkańców. Ta akcja nas bardzo zaskoczyła.
Paczki, które trafiły do domu kombatanta w Zielonej Górze, przygotowali żołnierze z Czerwieńska. Znajdują się w nich głównie produkty z długim terminem przydatności oraz kosmetyki.
Przy przyjmowaniu tych paczek byli również kombatanci, członkowie koła kombatanckiego i bardzo cieszymy się, że ktoś pamiętał o tych najstarszych mieszkańcach Zielonej Góry.
To już inne świąteczne prezenty już po raz drugi. W Domu Pomocy Społecznej w Zielonej Górze odbył się finał akcji świątecznej prowadzonej przez wyborową Pernod Ricard. Do pensjonariuszy trafiły paczki, które przygotowali pracownicy firmy.
Pracownicy wystawiali na aukcję licytację świąteczną różnego rodzaju przetwory, wypieki, ozdoby świąteczne, ale również usługi, które, które mogli wyświadczyć, na przykład, nie wiem, korepetycje z języka angielskiego. Wszystkie te przedmioty, pozycje były licytowane i za zebrane środki mogliśmy zakupić prezenty, upominki, o które prosił nas Dom Pomocy Społecznej.
Jak podkreśla dyrektor Domu Pomocy Społecznej, to niezwykły gest, szczególnie przed świętami Bożego Narodzenia, ponieważ w tym czasie świątecznej zadumy i radości obdarowujemy bliskich i pamiętamy głównie o dzieciach, zapominając o tym, że każdy liczy chociaż na drobny upominek.
Bardzo sympatyczna, bardzo miła, że tak powiem, dla nas okoliczność, tym bardziej, że o osobach starszych no nie zawsze się pamięta. Bardziej może o dzieciach, a tutaj osoby dorosłe, starsze też czekają na te upominki.
W świątecznych paczkach, które trafiły do Domu Pomocy Społecznej, znalazły się drobne upominki, głównie środki pielęgnacyjne, ręczniki i szlafroki.